Czekajcie, żeby to przy kamerze było widać. Widać chyba. Oj, to jest duża kropla. Widzicie to? Dobra. O kurwa. Drętwieje mi język powoli. O, jest, ten sos jest ostry. Proszę was. Jezus. Nie, nic nie schodzi. Ja płukam usta, nadal mnie piecze. Najgorszy to jest język. Wiem, że to może was obrzydzać, ale automatycznie mi ślina po prostu tak się produkuje, że mi